Słuchajcie, postanowiłam wziąć za kamerę, mimo że jakoś nieszczególnie dzisiaj mam humor. Eee, to stwierdziłam, dobra, tam nagram, niech będzie. Słuchajcie, kolejny film. Mówiłem, że lubicie, że czekacie na te moje vlogi, filmy, więc, ee, więc nagrywam. Oglądam sobie właśnie haul zakupowy z Action u Kamili na, na YouTubku. Mam tutaj, widzicie, włączone na telewizorze. Mam włączone na telewizorze. I tak mówię, dobra, mam chwilę jeszcze, bo e, dzisiaj, słuchajcie, dwudziesta trzydzieści jest trzeci półfinał z, mm, z Włoch, Eurowizja i, e, i finał pierwszy, znaczy oni mają dwa finały w Niemczech. Nie wiem, powiem wam, że nie rozumiem trochę tych zasad, tych, yy, tych właśnie różnych krajów, że oni mają na przykład dwa finały, sześć półfinałów. Nie, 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 nie ogarniam, miga mi bateria, także za długo nie będę do was gadać. Może to będzie początek do, do innego vloga, które połączę, znaczy do innej części. Ale dzisiaj jest w ogóle tłusty czwartek. I przy okazji chciałam wam powiedzieć, że mm, troszkę mnie przytłoczył ten dzień. Myślałam, że będzie jakoś lżej, ale troszeczkę czuję się taka, wiecie, przygnieciona faktem, że no tych pączków nie mogę. Znalazłam na internecie Moi drodzy, taką stronkę, która się nazywa... Jakiś, e, jakiś blog to jest czyjś. Domowo, bez glutenu i nie tylko. I tu Wam na szybko pokażę składniki, żebyście sobie mogli zobaczyć. Możecie zatrzymać, jak chcecie. I to jest na faworki. I to jest tak, skroba ziemniaczana, mąka kukurydziana, dwa żółtka, dwie łyżki kwaśnej śmietany, szczypta soli, czubata łyżka cukru pudlu, pudru i łyżka spirytusu. Oczywiście w moim przypadku spirytus wiadomo, że odpada. Konsultowałam się z mamą i czytałam też różne fora i ogólnie ten spirytus, który jest w tym cieście, to on spulchnia te faworki, że one, wiecie, rosną i tak dalej. Ale mówię, dobra, najwyżej jak będą płaskie, to przecież też mogą być płaskie, to nie mam z tym problemu, więc to pominę, a całą resztę użyję i zrobię te faworeczki dla Was i dla siebie. <laughs> I kochani, może, może wtedy jakoś tak poczuję, może ze mnie zejdzie ten cały, wiecie, <laughs> takie poczucie beznadziei, że wiecie, wszyscy wszystko mogą, a ja nie. <laughs> Także kochani, kończę, bo miga mi bateria. E, chciałam się w ogóle jeszcze jedną rzecz Was zapytać. Jak jesteśmy, słuchajcie, tutaj na vlogu, to chciałam się Was zapytać, bo te zasłony, co tutaj są za mną, to mają, słuchajcie, te takie ringi właśnie do przewlekania je przez ten karnisz. I te ringi są metalowe. I powiedzcie mi, czy jak ja, na przykład będzie lato i będę chciała te zasłony wyprać, żeby one mi szybko wyschły, to czy, czy po prostu wypierzecie z tymi ringami, bo to nie da się w sumie tego zdjąć. Więc nie wiem, jak inaczej można by było wyprać te zasłony i dajcie znać, czy wam rdzewieją te ringi, jak one się zachowują właśnie w praniu, na jakiej temperaturze, na jakim programie robicie, ale chcę na pewno przeprać, odświeżyć, odświeżyć bardziej e, te zasłony i zasłonę w sypialni, bo chcę, słuchajcie, jak będzie trochę cieplej, to chcę naprawdę, żeby to mieszkanie trochę odetchnęło. Jeszcze przed tym najgorszym latem chcę po prostu je tak odświeżyć, jakby, że wiecie, poodkurzać każdy kąt, poprać firany, umyć okna, żeby to, wiecie, no było takie świeże to mieszkanie, że jak będzie ten najgorszy upał i wiecie, będę się zamykać tutaj, to żeby to po prostu było porobione. Jestem ciekawa, jak to lato będzie tutaj wyglądało, bo powiem wam, że Ech, nie jestem zbytnio, wiecie, pozytywnie nastawiona na to. Bo patrzę, wiecie, na ten luty, że on jest taki ciepły, że jest dwanaście stopni i, i myślę, że w sierpniu dowali. A ja, wiecie, mam tą pokrzywkę cieplną i każda podwyższona temperatura, jak się robi gorąco, jak się robi duszno, no to ja dostaję pokrzy- <laughs> pokrzywki, no i mnie to, wiecie, piecze, swędzi. No i nie jest to fajne, no nie jest, dlatego, wiecie, jak jeszcze mnie oglądaliście te dwa czy trzy lata temu, to ja chodziłam po słońcu i tak dalej, a teraz już nie mogę. Ech, powiem wam, no, mam nadzieję, że kiedyś mi to przejdzie, że po prostu wrócę na dobre tory i będzie okej. Że będę mogła się opalać i cieszyć tym latem, bo ja, wiecie, w sierpniu mam urodziny. I też ciężko mi coś zorganizować, jak, <laughs> jak na dworze jest po prostu pięćdziesiąt stopni. <laughs> Ale póki co jest luty, kochani. Dajcie znać, jak wam minął tłusty czwartek. No i co? Kończę. Trzymajcie się ciepło. Zachęcam oczywiście do łapkowania, do zostawienia komentarza, do subskrypcji. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!